Trzy czwarte drugiego sezonu Rings of Power już za nami, akcja nadal toczy się w mocno ślimaczym, niespiesznym tempie i nie będzie chyba zbytnim nadużyciem, jeśli powiem, jeśli postawię taką tezę, że wiele wątków w tym serialu nie doczeka się jakiegoś szczęśliwego finału czy zwieńczenia, ba, niektóre nawet nie muszą, bo są tak nudne i niepotrzebne, że naprawdę niewiele mnie obchodzą. Wydawać by się mogło, że skoro jesteśmy już na finiszu, na ostatniej niemal prostej, no to akcja powinna się już bardziej toczyć wokół Saurona i pierścieni. No tak by się mogło wydawać, ale niekoniecznie, bo dostajemy na przykład w tym odcinku super interesujący wątek run, gdzie nie dzieje się absolutnie nic. Mamy tego nieznajomego, którego już teasuje się tak mocno jako Gandalfa, że chyba bardziej się nie da. W tym odcinku no niemal cytat z Gandalfa z rozmowy z Froda, z Frodem w Morii, we Władcy Pierścieni nam pokazano, e, tylko tutaj ustami Toma Bombadila. I no, naprawdę bardziej się już nie da, więc pewnie to będzie Gandalf. Ja liczyłem osobiście na Sarumana, ale myślę, że to akurat nie będzie ten trop i najniższą linią oporu właśnie wybiorą tego bohatera. No i tenże prawdopodobnie Gandalf, jeszcze nieznajomy, no snuje się z tym Bombadilem gdzieś po tych pustkowiach, e, szukając tego kostura mocy, chcąc okiełznać te, te wszystkie czary, e, i robi się z niego takiego wybrańca, który musi, musi wybrać właśnie między e, tą przyjaciółką Nori, także Poppy, które chce ratować, a tym, że cały los Śródziemia nagle spoczywa na jego barkach. Tylko właściwie skąd to wiemy? No okej, Sauron swoje robi tam w regionie, w innym zakątku Śródziemia, ale ten cały mroczny czarodziej, którego nam się gdzieś tam teasuje jako wielkie zagrożenie i taki złol nie wiadomo jak wielkiej próby,
To jest killer? To jakaś popierdółka, a nie killer!
to no, to właściwie nie, nie czuć stawki, że on kimś takim jest. Nie, nie czuć stawki, że on jest jakiś straszny, groźny i ma jakieś nieprawdopodobne moce, bo widzimy go tylko na tych dwóch ujęciach podczas całego sezonu, kiedy siedzi sobie w tym, w tej swojej kamiennej twierdzy, robi groźne miny, no i właściwie, właściwie tyle, więc no ja osobiście tej stawki zagrożenia z jego strony absolutnie nie czuję. No i swój czas antenowy dostają niestety nasze harfutki, czyli Frodo i Sam w spódnicy, Nori gdzieś tam siedzi w tej twierdzy Storów i rozmawia z tą matką tam przełożoną całej tej gromady, całej tej komuny hobbiciej tych Storów. I właściwie ta rozmowa spokojnie mogła być wycięta, nie wnosi absolutnie nic. A tak samo jak wątek Poppy, która raz spojrzała sobie bardziej filuternie w oczy z tym tam chłopakiem Lovelasem od tych właśnie storów i od razu bum, ślimaczek, poszli sobie w buziaki. No okej, super zbudowane napięcie, naprawdę romantyzm wysokiej próby. I naprawdę to jest tak zbyteczny wątek, że wydaje się po prostu wycięty gdzieś z jakiegoś innego serialu. Bo o ile dostajemy ten Eregion, gdzie jakąś namiastkę takiego niebezpieczeństwa, e, czegoś, że coś tam czyha, że coś się może stać, dostajemy, no to potem przenosimy się nagle właśnie do tego Rhûn, gdzie mamy nieznajomego i mamy nasze e, harfutki. I, I to wygląda, jakby było wklejone właśnie z jakiegoś innego odcinka, innego serialu. Kompletnie nie pasuje do układu tego epizodu. No to może lepiej pod względem tempa, logiki, dynamiki było w Numenorze, bo tam też dzieją się rzeczy, otóż spoiler, nie, nie było, a cały ten sąd nad Elendilem to naprawdę dość mocny kabaret. Najpierw bowiem skazuje się go na śmierć, potem jednak Pharazôn zmienia zdanie i stwierdza, no dobra, to jednak cię wypuścimy, ale musisz się przyznać do winy i tutaj powiedzieć, że to ja jestem prawowitym królem. Oczywiście Elendil się na to nie godzi, albo się godzi połowicznie. No i jednak się okazuje, że randomowo znajdują jakąś księgę po prostu yy, prawa albo jakichś przesądów yy, i uznają, że tam zrobią Elendilowi takie prawo walki, próbę walki, jak z gry o tron, tylko tutaj po prostu przyzwą na trąbkach morskiego potwora yy, i ten potwór jakby okazując lub nie okazując łaskę Valarów, no zdecyduje o tym, czy Elendil będzie żył lub nie. No i co się dzieje? Tak jak kilka odcinków temu Pharazôn podszedł do orła i wszyscy mówili, a to jest jednak król i on został tym królem, a prawowitą córkę spadkobierczynię tronu odsunięto. Tak teraz idziemy w drugą stronę, bo to Miriel zastępuje w tej próbie powiedzmy wody Elendila, bo oczywiście może. E, pytają się, czy tak jest w księgach, nikt nie sprawdza, ale tak, tak stanowi prawo, więc pozwalają jej wejść, potwór ją gdzieś tam dopada, wyrzuca na brzeg i uwaga, i oczywiście odzyskuje ona łaski, bo teraz jest wybranką morza. Okazało się, że doświadczyła tej, powiedzmy, łaski Valarów, tak jak nieco wcześniej Pharazôn, no ale to, że stało się później, więc teraz to jednak piłeczka jest po stronie Miriel. I szczerze powiedziawszy, no Numenor tak rozwinięta kraina, a opiera całą swoją państwowość i jej losy na jakichś gusłach i, i po prostu przesądach o morskich potworach i o tym, czy orzeł przyleci i tak dalej. Naprawdę jeszcze brakowało tylko tego, żeby tam gusła jakieś odprawili, albo dziady w ogóle przyzwali tego ducha tego zmarłego króla i zapytali go, słuchaj stary, to kto ma być tym twoim następcą?
To jest jakaś prowokacja.
Czy działo się coś więcej w Numenorze? No tak, Pharazôn na przykład skorzystał z Palantira. Eee, swój czas ekranowy niestety dostała córka Elendila, co jest na minus, ale na plus, że mało było tego przychlasta od Pharazona z poprzednich odcinków. On był bardzo irytujący.
I fajnie, że tutaj jakoś go mocno, mocno obcięli, bo to też by była duża strata e, czasu. A skoro już o Numenorze, to nie wolno zapominać o Isildurze, którego w tym odcinku nie było. Ja jestem szczerze ciekawy, jaki pomysł na niego mają twórcy, bo no na razie nie ma tu jakiegoś zalążka takiego czegoś, czego można by się było w przypadku Isildura chwycić. I ja mam takie podejrzenie, że finalnie pójdą w ten wątek romansowy Isildura z Estrid, czyli z tą samą kobietą, która dopiero co chciała go zabić. W sensie, nie będę zaskoczony, jeśli tak się stanie, ale zniesmaczenie jednak już osiągnie pewien powąz, pewien poziom e, krytyczny, bo to będzie oznaczało mega leniwe pisarstwo, tak żeby tylko tą postać gdzieś tam upchnąć, żebyśmy nie zapomnieli, że w ogóle jest. No a dokładnie taka sama historia stała się w tym odcinku z Arondirem, który pojawia się na te trzydzieści sekund czy tam minutę, randomowo szlachtuje trzech orków, tylko po to właśnie, żebyśmy pamiętali, że ten elf jest w tym serialu, jeszcze jakąś rolę odegra. No i ten Arondir oczywiście gdzieś tam u tego orka znajduje przypadkowo zupełnie mapę, region, prawda, więc my już wiemy, że on wie, gdzie ma iść i jak w kolejnym odcinku w tym regionie Arondir się pojawi, żeby uratować sytuację, no to nikt nie będzie zaskoczony. No i w teorii najwięcej powinno się dziać oczywiście w regionie, gdzie Sauron nadal mocno urabia e, Celebrimbora, jakby cały ten proces właśnie przekonywania go, e, cały ten proces wpływania na, na Celebrimbora jest już też na finiszu, na ostatniej prostej. E, I już nawet Sauron pod postacią Anatara nie musi silić się na jakąś finezję, tak jak w poprzednich epizodach, gdzie robił to naprawdę bardzo, bardzo e, zręcznie, tylko już wali prosto z mostu, kawa na ławę, trzeba robić tak, tak i tak. No i Celebrimbor, tu akurat to wydaje mi się jest fajnie pokazane, że jest już bardzo mocno pod tym wpływem, jakby no tu te siły takie elfickie go już opuszczają i to, to nie jest ten sam Celebrimbor, którego poznawaliśmy na początku tego serialu, to już jakby jest zupełnie inna postać, bardzo, bardzo mocno pod wpływem Saurona i tych pierścieni, które jakby całkowicie przesłaniają mu obraz tego, co dzieje się poza kuźnią. A nasz Sauron chodzi sobie po tym regionie i tak z pięćdziesiąt razy chyba pokazali ten jego łobuzerski uśmieszek, tak żebyśmy czasem sobie tam nie pomyśleli, że coś nie idzie e, przeciwko e, jego pomysłowi, tak? No, jakieś zbliżenie i oczywiście delikatny uśmiech, co oznacza, że okej, czyli wszystko idzie tak, jak to sobie Sauron Stawił. Ba, tu nawet mamy dosłownie to powiedziane, jaki jest ten jego plan, tylko zrobione jest to ustami Galadrieli, która w rozmowie z Adarem nagle wpada na pomysł, tak jest, to jest pomysł Saurona, on cię tu wciąga w pułapkę, bo nie ma swojej armii, więc chce cię wykorzystać, a ty idziesz jak ta świnia na rzeź. No to, to też takie wyłożenie wprost, tak żebyśmy czasem nie pomyśleli, że może być inaczej. No a jeśli jesteśmy już przy relacji Adar-Galadriela, um, spodziewałem się trochę więcej po tej rozmowie i po tym, jak ta, ta relacja będzie skonstruowana. I tak właściwie Galadriela naiwnie wszystko temu Adarowi zdradza, a tak naprawdę mogła z nim w jakoś ten układ wejść, przynajmniej tak by się mogło wydawać, te jego warunki nie były jakoś wygórowane, no ale raz, że ona mu wszystko wychlapała, więc tak naprawdę nawet specjalnie jakoś tam nie musiał jej urabiać, a dwa, no że wiecie, no Adar chciał ze swoimi po prostu orkami żyć sobie spokojnie w Mordorze po pokonaniu Saurona i tam być sołtysem po prostu wioski pełnej właśnie orków, które wychowują e, swoje pociechy. No, sytuacja win-win de facto dla każdego. I swoją drogą jakoś to przegapiłem, ale może mi pomożecie. Jak to jest możliwe, że Adar wpadł na pomysł, że to Halbrand jest Sauronem? W sensie, skąd mu się nagle wziął ten pomysł? No, bo nie rozumiem. A właśnie, oprócz tego, że Sauron tam urabia Celebrimbora, to jeszcze dostajemy pokaz jego całkiem nowych, świeżych mocy, tak jakby gdzieś tam miał kamień rzeczywistości z Marvela i wykreował sobie świat wokół, tak żeby Celebrimbor e, całkowicie nie wiedział, co się dzieje realnie. No, wydaje się, że to jest taka potęga, że Sauron mógłby jej używać zawsze i wszędzie, tak żeby mamić każdego, więc dlaczego widzimy to po raz pierwszy? A w międzyczasie, między wszystkimi tymi działaniami, Sauron wpadł sobie jeszcze do Khazad-dûm, do Durina, e, po Mithril e, i oczywiście po to, żeby nam tam pokazać w tym ogniu Balroga, tak żebyśmy również nie zapomnieli, że ten Balrog tam się czai. On dostał tym liściem gdzieś tam w głowę w pierwszym sezonie i on tam się cały czas czai, na razie układa sobie może plan, jak tam uderzyć, albo nie wiem, może e, herbatę sobie robi, albo ogląda jakiś serial w tych podziemiach. W każdym razie obudził się, ale na razie nie atakuje, pewnie czeka, aż tam krasnoludy się odpowiednio przebiją na dół, no i to jakby tą całą potęgę Balroga uwolni. To, co było fajne w Khazad-dûm, zresztą cały wątek Khazad-dûm jest naprawdę ciekawy, to jest ten motyw, jak pierścień wpływa na starego króla Durina i to opętanie, to niemal szaleństwo, to jest zrobione super, aczkolwiek u Tolkiena krasnoludy dość wolno były korumpowane przez pierścienie, jednak dość mocno się opierały, a tu to jest tak zrobione dość szybko, chociaż de facto no nie wiemy, jaki ten odcinek czasu minął, ale nie zakładam, żeby to były lata czy nawet miesiące, więc stosunkowo szybko się to stało, co nie zmienia faktu, że całe te Przejmowanie nad Durinem kontroli przez pierścień jest zrobione bardzo fajnie. Tak samo bardzo fajnie pokazane są postacie młodszego Durina i Disy i to są takie postacie, które jak pokazują się na ekranie, to od razu mnie kupują i to są jedne z nielicznych postaci, chyba jeszcze oprócz Elronda, których los jakkolwiek mnie w tym serialu obchodzi. I tak jak mówię, wydawać by się mogło, że skoro tych wątków wcale nie poruszono nie wiadomo ile w tym odcinku, bo one są tak podzielone, powiedzmy, co odcinek e, jesteśmy z jedną grupą naszych bohaterów, e, w drugim z inną, czyli nie ma takiego worka, wrzucon- gdzie wszyscy są wrzuceni jak w pierwszym sezonie. I jakby takie rozwiązanie wydaje się całkiem rozsądne dla dynamiki e, tego sezonu i poszczególnych epizodów, ale w tym konkretnym to absolutnie nie działa, bo kiedy już jesteśmy w tym regionie, jesteśmy w Khazad-dûm i jest tam gdzieś na horyzoncie majacząca groza, jakieś niebezpieczeństwo, faktycznie jakaś namiastka stawki, o którą tutaj się toczy ta gra, no to potem dostajemy Torun, potem dostajemy ten Numenor i one tu pasują jak pięść do nosa, do tego wszystkiego, co powinno być już najważniejsze. Ja przypomnę, to jest szósty odcinek. Dwa do końca. No i zapowiada nam się jeszcze tą wielką bitwę w regionie. Miała być tam podobno dwa, nawet trzy odcinki trwać. I jeśli będzie trwać trzy odcinki, to pewnie jeszcze nie będzie przekłamania, no bo już tam zaczęła się, co prawda dopiero z katapult poszły jakieś, e, jakieś pociski, więc ciężko powiedzieć, że to już się nie wiadomo co zaczęło. No ale już w kolejnym pewnie ta bitwa o region e, rozgorzeje na dobre. Czy ona faktycznie będzie tak efektowna i tak wow, jak to zapowiadają twórcy? Ja podchodzę do tego z, z dużą rezerwą jednak, bo widziałem wcześniejsze bitwy właśnie w Rings of Power i, i no, tam nie było się, szczególnie w pierwszym sezonie, czym chwalić, więc tu na razie zostawię sobie tą niedowiarę w to, co twórcy nam mogą pokazać, czy będzie efektownie, czy będzie logicznie, czy to wszystko będzie miało ręce i nogi, bo ten szósty odcinek, no niestety, jest kolejnym, który rozczarował. Chociaż właściwie nie wiem, czy to jest dobre słowo, bo niewiele oczekiwałem po tym serialu, więc chyba nie powinienem być rozczarowany, więc raczej to jest taki konstans i, i utrzymanie tego poziomu, e, który był. Ale jak wam się podobało, dajcie znać w komentarzach, chętnie, chętnie poczytamy, chętnie wejdziemy w dyskusję, no bo zbliżamy się już do końca i powinno być coraz gęściej, powinno być dynamiczniej, powinno się dziać więcej, pewne rzeczy powinny już wchodzić w taki etap wyjaśniania, e, a na razie jesteśmy trochę w takiej, w takim zawieszeniu, coś się gdzieś dzieje, ale jakie to będzie miało zwieńczenie, czy, czy już jesteśmy blisko, czy jeszcze nie, no to wszystko jest takie bardzo niejasne. No a to jest tylko moje zdanie, czekam na wasze opinie, komentarze, wchodźcie też na nasze kanały, bo tam się dzieją duże rzeczy. No i co? Zapraszam na kolejne materiały, kolejne omówienia, a w tym to już wszystko. Cześć!